Opening Night Gamescom dwa tysiące dwudziesty drugi w skrócie. No dobra, trzeba trochę opowiedzieć o otwarciu tegorocznych targów Gamescom. A trochę się działo i jak na razie tylko opowiem o najciekawszych moim zdaniem grach, które zostały pokazane na otwarciu. Na samym początku mamy zapowiedź gry w uniwersum Duna. Niestety będzie to survival M M O w otwartym świecie. Wielka szkoda. To uniwersum aż krzyczy, a wręcz drze mordę, aby stworzyć fabularną grę dla jednego gracza. The Callisto Protocol to jeden z tytułów, które zagram na premierę. Gra wygląda obłędnie, mrocznie, krwawo i wszystko na to wygląda, że będzie to godny następca Dead Space. Lord of the Fallen. Wszyscy spodziewali się kontynuacji polskiego Souls-like'a, a tu niespodzianka i dostaniemy reboot. Mnie jakoś pierwsza odsłona nie przekonała do siebie, ale ja po prostu nie lubię tego gatunku. Sonic Frontiers. Mam straszne mieszane uczucia wobec tego tytułu. Twórcy dość mocno przebudowali całe założenie rozgrywki i dostaniemy otwarty świat. To może być strzał w dziesiątkę lub w oba kolana. Tak czy siak czekam na tę grę. Quantic Dream przedstawiło światu swoją nową grę, Under the Waves. Niewiele wiemy o grze, a przynajmniej niewiele można wywnioskować po zapowiedzi. Akcja gry będzie działa się pod wodą, w głębinach jakiegoś oceanu. O Returnal The Monkey Island dowiedzieliśmy się już jakiś czas temu. Teraz dostaliśmy na Gamescomie nowy materiał i datę premiery. Wielki powrót klasyka albo co gorsza wielkie rozczarowanie zagramy już dziewiętnastego września. Lies of P zapowiada się bardzo, ale to bardzo ciekawie. Niesamowity klimat, szkoda tylko, że to Souls-like. Tytuł ten trafi do Game Passa, a więc tytuł obowiązkowy dla fanów tego gatunku, którzy posiadają Xboxy. W grze będziemy sterować Pinokiem, ale nie tym znanym z bajek dla dzieci. Trzon historii kręci się wokół próby odnalezienia przez naszego protagonisty swojego twórcy, czyli Geppetta. Atlas Fallen to R P G akcji w półotwartym świecie. Premiera dopiero w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, ale jako fan gatunku czekam na każdą grę, która stawia na fabułę i klimaty fantasy. Teraz już oficjalnie Dead Island dwa zadebiutuje trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dostaliśmy dość krwawy zwiastun, niestety zero gameplayu. Twórcy podobno mocno postawili na kooperacyjną współpracę. Do wyboru będzie aż sześć postaci. Ogólnie nadal czekam, ale obawiam się, że może być to rozczarowanie. I to byłoby już wszystko. Oczywiście pokazano o wiele więcej gier, ale nie bardzo mnie interesują. Może po dokładniejszym im się przyjrzeniu coś tam jeszcze przykuje moją uwagę. A jeśli interesują Was pozostałe gry, to dajcie znać w komentarzach, to coś tam jeszcze przygotuję.